Słuchajcie, trzeci rozdział Banbana już jest, ale czy wiedzieliście, że auto, które znajduje się na plaży obok naszego Stinger Flynna, nazywa się Stinger Mobile? Co potwierdza nam, że samochód ten należy właśnie do niego. Jak myślicie, jest ono kradzione? Bo raczej nie wyobrażam sobie sytuacji, że taka meduza idzie sobie do jakiegoś sklepu kupić auto od człowieka. No byłoby to co najmniej dziwne. A idąc dalej, w więzieniu naszego szeryfa Żabsona pod biurkiem znajduje się tajny przycisk, po którego kliknięciu otworzy się sekretne przejście prowadzące do kasety, na której ukryto tajemnicze nagranie. Także odpalmy ją. Na nagraniu widoczna jest brązowa żaba, która sobie skacze. Natomiast w lewym rogu znajduje się czapka, prawdopodobnie należąca do naszego szeryfa Żabsona. Jest to jedna z trzech sekretnych taśm, która pokazuje nam początki powstania m.in. naszego szeryfa. Cóż, raczej to was nie zdziwi, ale tak, szeryf Żabson był kiedyś właśnie taką słodką żabką. A co więcej, pewnie nie zauważyliście, ale Nabnab od samego początku tego trzeciego rozdziału nas śledził. I to dosłownie, nie tylko znaleźć mogliśmy go koło stołówki, ale nawet jadąc autem naszego Stinger Flynna z ekipą, po odwróceniu się do tyłu mogliśmy zobaczyć, że Nabnab goni nasze auto. Co wyglądało dosyć komicznie, jeśli no w ogóle ktokolwiek z was to zauważył. Dajcie znać, czy widzieliście, że nasz Nabnab gonił furę. Lecz widzowie, niestety, ale w pewnym momencie Nabnab został porwany. Otóż tutaj widzicie, jak Nabnalina wraca do pokoju, jednak bez Nabnaba, z którym wcześniej wyszła. Idąc w okolice windy znajdziemy czapeczkę należącą do naszego Nabnaba, a następnie, jeśli pojedziemy windą, natrafimy na domek z lalkami naszego Jumbo Josha, gdzie lalkami jesteśmy właśnie my, Banbalina oraz wcześniej wspomniany porwany Nabnab, który leży na stole, ponieważ podczas porwania pewnie zemdlał. Także jak zastanawialiście się, co tutaj robi nasz Nabnab, no to macie już odpowiedź. Został porwany przez Jumbo Josha. A tak swoją drogą, skoro Jumbo Josh aż tak bardzo lubi porywać inne postacie i traktuje je jak lalki, to prawdopodobnie kiedyś było to jedno z dzieci. No sami zobaczcie, zachowuje się właśnie jak jakieś dziecko, bawi się w zamek z lalkami i w sumie w tym zamku nie może się nic zadziać. W sensie podczas tej minigierki, jak mieliśmy z Jumbo Joshem, wszystko musiało wyglądać tak jak przed jego przyjściem, jeżeli cokolwiek się ruszyło, no to się denerwował, więc można powiedzieć, że to takie dziecinne zachowanie. A przechodząc do kolejnej sekretnej taśmy, która znajduje się obok pokoju Banbaliny, na niej to zobaczyć możemy dziwne ujęcia z placu zabaw znajdującego się obok więzienia naszego szeryfa Żabsona. Jest tam jakieś dziecko, a może rodzic i na ziemi leżąca jakaś maskotka. Może to być właśnie Banbalina, a może Opila Bird. Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzu.
Taśmę tą osobiście znalazłem ja na pierwszym odcinku, kiedy przechodziłem cały rozdział Banbana 3 na kanale Rosalegram. Linka do tego filmu macie w prawym rogu ekranu i przy piętym komentarzu. Zapraszam do nadrobienia, jeżeli jeszcze nie widzieliście, ponieważ na filmiku tym przy okazji wyjaśniam niektóre sekrety fabularne. A wracając do naszego odcinka, kolejną tajemnicę skrywa nasza Banbalina, która posiada sekretną wypowiedź, w której to zdradza nam, że dzieciaki czekają na jej powrót, co znaczy, że Banbalina wie, gdzie są te dzieci porwane podczas masakry w przedszkolu. Także w nadchodzącym czwartym rozdziale Banbana będzie trzeba uważnie śledzić postępowania naszej Banbaliny, ponieważ to ona będzie mogła zaprowadzić nas do miejsca, w którym to przetrzymywane są dzieciaki. Zresztą jak myślicie, czy uda nam się w czwartym rozdziale dowiedzieć, gdzie są one trzymane? Jak myślicie? Jeżeli chodzi ogólnie o te dzieciaki, którymi zajmowała się Banbalina, to je zobaczyć mogliśmy na plaży, ale to jest taka mini ciekawostka. Do tego, widzowie, w tym rozdziale Banbana również pojawia się sekretny pokój, do którego wejście nie jest takie proste, o ile oczywiście nie znamy jego tajemnicy. Otóż po wejściu przez te drzwi, po pierwsze, natrafimy na kolejną notatkę fabularną, którą możecie teraz sobie zatrzymać i przeczytać. Po drugie, na ziemi znajdziemy kapelusz, chyba naszego szeryfa Żabsona, więc teraz i nasz dronik może zostać szeryfem, jednak to nie wszystko. Również w tym pokoju znajdziecie kolejne sekretne drzwi, a właściwie to taką szafkę, przez które przejść się da tylko i wyłącznie wtedy, kiedy odkryjemy ich sekret. Otóż poprawny kod do ich otwarcia widzicie teraz na ekranie, więc jak ktoś chce to zrobić na własną rękę, to proszę bardzo, kodzik jest, a jeśli chodzi o to, co znajduje się w środku, co znajduje się za nimi, to zaraz się przekonacie. Zaraz po otworzeniu tych drzwi w środku znajdziemy po pierwsze kolejną notatkę fabularną, wyjaśniającą trochę tajemnic tej placówki oraz kolejne nagranie. Tym razem nie jest to taśma VHS, a nowe nagrania dźwiękowe, które można odtwarzać w specjalnym urządzeniu megafonopodobnym. Po odtworzeniu tego nagrania usłyszymy, no w sumie za bardzo nic, jakiś dziwny dźwięk, ale za to na telewizorach pojawi się informacja, że to, co zrobiliśmy, było w sumie nielegalne i uruchomiona została sekretna, specjalna procedura zapobiegawcza. W efekcie, po wyjściu z tego oto pomieszczenia i udaniu się w stronę windy, spotkamy tam naszego Zolfiusa, czyli postać pochodzącą z otchłani, który to po raz pierwszy w jego historii przemówi. Z wypowiedzi Zolfiusa dowiemy się, że Nas przeprasza. Tylko powie to po hiszpańsku. Także mamy tutaj lekkie nawiązanie do El Goblino z gry Doors Roblox, w której to postać ta też była dla nas miła, taka trochę pomocna i również wrzucała hiszpańskie słówka. Nawiązanie, widzowie, to nie jest przypadkowe, ponieważ w tej grze dużo nawiązań do innych gier znajdziemy. Jeżeli nie wiecie, to wyjawię wam sekret, ale Banban powstał jako parodia Poppy Playtime. Czy innymi słowy, jest to horror, który stara się być straszny, ale jednocześnie jest komedią, no bo parodiuje inne gierki. Głównie Poppy Playtime miał parodiować, ale teraz w nadchodzącym czwartym rozdziale ma pojawić się postać, która będzie coś w stylu połączenie Sana i Moona z FNAFa SB, więc teoretycznie będzie i nabijało się z Poppy Playtime i z FNAFa i w sumie teraz widzicie, że z Doorsów też jakieś nawiązania są, więc w sumie do wszystkich takich gierek nawiązania będą, pewnie do Amandy jakieś nawiązania się pojawią po drodze, więc wszystkie takie popularne, horrorowe gierki, no tutaj będą po prostu wyśmiewane. A do tego, widzowie, pod sam koniec gry znajdujemy kolejną sekretną taśmę, na której widzimy, jak Banban ćwiczy, by stać się prawdziwą Sigmą. Oj tak, widzowie, prawdziwy mężczyzna. Nie no, żartuję. Na nagraniu tym widzimy, jak Banban przemienia się w swoją złą formę, która ścigała nas w tym też rozdziale. Ale skoro zostało to uwiecznione w sali, w której to prowadzono eksperymenty m.in. nad naszą żabą, szeryfem Żabsonem, to znaczy, że Banban sam z siebie nie oszalał, a ktoś lub coś przemieniło go w tego potwora. Także pozostaje nam odpowiedzieć na bardzo ważne pytanie. Kto pociąga za wszystkie sznurki w placówce?